Żebyście się skupili na tym, co ja będę mówić, bo to jest bardzo ważna rzecz. Bardzo jest ważna rzecz. A mam mikrofon, więc nie muszę tak bardzo blisko. Chciałabym dzisiaj powiedzieć, może wstępem zacznę. Podstawy duchowego wzrostu. To jest tak, jak y, mówiłam wam, że no, rodzimy się na nowo, jesteśmy berbeciami małymi i musimy wzrosnąć. I podstawy duchowego wzrostu to jest ten nasz fundament. Jeżeli my tego nie przerobimy, to my będziesz, no będziesz żył, ale żył życiem bez mocy. I obfitości i obietnice z krzyża nie będą dla ciebie do złapania, będą czystą wiedzą tylko. Będą czystą wiedzą. To są duchowe zasady, kochani, i Bóg ich nie zmieni. To tak, jak nie zmieni zasady grawitacji. A jednym z tych prawideł Bożych jest wiara. I wiara jest czynna tylko nie z informacją, że jest wiara. Ale ty musisz wierzyć, połączyć to z mocą swoją. I ona, jak wierzysz, nie masz informacji, że cał, dużo ludzi, zobaczcie, dużo ludzi wie, że Bóg uzdrawia. Ale już nie do końca wierzy, że On może uzdrowić. Jest różnica kolosalna. Jest to różnica kolosalna. To jest prawo wiary, tak jak prawo grawitacji. I to po twojej stronie stoi, że ty masz zrobić i uwierzyć. Nie Bóg ponadnaturalnie. Bóg jest z tobą i doprowadzi cię, że będziesz funkcjonował jak Jezus i będziesz wierzył jak Jezus. Ale to po twojej stronie stoi to, że masz wierzyć. Bo zobaczcie, kochani, gdyby było tak, tak prosto, to popatrzcie, są takie dwie frakcje. Jest ruch wiary. I są na przykład kościoły, które uważają, że no uzdrowienie to już Jezus uzdrawiał i na tym się skończyło. I teraz są dwie opcje. Jest ten ktoś, który no już nie wierzy, że uzdrowienie, wierzy w zbawienie, tam sobie coś kręci z Bogiem. I jest ruch wiary, który tylko powtarza. Jesteś w ruchu wiary i powtarzasz tylko słowa. Ale tak naprawdę Tylko je powtarzasz. I teraz zobaczcie. Modlisz się o zdrowie. Już mówię o swoje, już nie mówię dalej. Nie przychodzi. Długo, długo. Co robisz? Czujesz się sfrustrowany. I teraz ani nie pójdziesz do lekarza i ani nie jesteś uzdrowiony. Większy kocioł masz niż ci, którzy uważają, że Bóg już nie uzdrawia, bo oni pójdą do lekarzy, a lekarze go uzdrowią, on będzie żył. A taki człowiek ma tak pokręcone, ma taką frustrację, bo dalej powiem, dlaczego tak jest. Bo dlaczego ktoś inny się modli ma? <laughs> Jeszcze ci dalej, jak nic z tym nie robisz, to jeszcze się pogłębia. Frustracja coraz głębsza idzie. Modlisz się długo, ale tak naprawdę nie ma głębi to w sercu. Kochani, wtedy to modlitwa zadziała, gdy w sercu, dzisiaj mówimy dużo o sercu, a wam tak troszeczkę, bo się mówi, zbadaj swoje serce. Wiecie, że nie... O co chodzi? No ale o co chodzi z tym zbadaniem? Zaraz wam później powiem, tylko pójdziemy tu na razie do tego. Bo, kochani, możemy, jak serce głęboko nie wierzy w siebie, to możesz nauczyć nawet papugę i ona będzie stała nad kimś i mówiła, jesteś zdrowy, jesteś zdrowy, jesteś zdrowy. No i co? Albo ona będzie mieć skrzydło złamane i będzie mówiła, jestem uzdrowiona, jestem uzdrowiona. Ale to tak nie działa. Wiecie, kiedy słowo ma moc? Słowo z wiarą ma moc i mocą twórczą, bo zobaczcie, co jest dzisiaj. Wiemy o tym, ale powiesz tak, ale ha, halo, halo, a gdzie z tym, że jest moc, w, w, jest życie w mocy języka, życie i śmierć i moc wypowiadanych słów. A co z tym zrobisz? Heh. Gdyby tak było, kochani, to dzisiaj jaki mamy super świetny trend wszystkich coachów i wszystkich od rozwoju osobistego, którzy wszystko mówią, bardzo podobnie jak Biblia, tylko tam nie ma grama mocy Bożej. I badania, doko- badania wykazały, i tego już się nie rozgłasza, bo dzisiaj właśnie y, ten trend chce zastąpić Boga. I badania już nie wykazują, że ci coachowie, że ci, co się zakręcili, zafiksowali, a nie przynosi efekt, że są w depresji, duży odsiew ludzi jest w depresji, coachowie tylko mówią, nawet kabaret taki oglądałam, kochani.
Gdzie on tu mówi, a tu kabaret się, je, jego wystąpienie się kończy, on tak. Bida w domu aż piszczy, chory właśnie jest i tak dalej. Aby tak było, kochani, to wiecie, jakby te... O! Są potęgi, które wierzą, ale kochani, wierzą i zapytajcie się bogaczy, bogaczy takich. Nie śpią spokojnie, mają młyny w głowie i cały czas, co zrobić, żeby powiększyć, albo żeby mnie ktoś nie okradł, albo żeby konkurencja mnie nie wyparła. Dziękuję za takie życie. A ty możesz to wszystko mieć, ale połączone z wiarą, z, z wiarą w sercu, z mocą twórczą. Wiecie jaką mocą? Taką twórczą mamy moc, która stworzyła świat. Wyobrażacie to sobie? Ale teraz pytanie, czy w to wierzysz? Czy w to wierzysz? I tu się wszystko sprawdza. Czy w to wierzysz? I teraz wrócimy do tego meritum sprawy. Wszystko wynika z serca. Z serca, kochani. Jeszcze w sercu jest tak, zobaczcie. Jeżeli ty dzisiaj, już nie mówię o tym, że wierzysz w uzdrowienie, a nie wierzysz, że ty możesz uzdrowić, to stan chorobowy, wiecie już, naprawdę. To już szybko na ojom, na ojom, szybciutko, na ojom pod krzyż. Ale jest jeszcze jedna rzecz, że ty dochodzisz do człowieka, kładziesz na niego ręce, a w twoim wnętrzu jest, może być uzdrowiony. Albo no tam, to się może zadziałasz. Nie, ty musisz wiedzieć, że ty kładziesz i teraz będzie uzdrowienie. Teraz ma być uzdrowienie. Bo Jezus, bo zobaczcie, czy Jezus, to mi później będzie uzdrowienie. Dobra tam, za dwa miesiące, dopiero przyjdzie efekt. Wiecie, dlaczego tak jest? Bo nie ma jeszcze w sercu, w sercu nie ma zrobionego porządku. Jeżeli myślisz, że kiedyś on będzie uzdrowiony, Jeżeli chcesz usługiwać ludziom z mocą, to musisz mieć wiarę, a wiara jest, uwaga, w sercu. W sercu jest wiara. I kochani, wcześniej, pamiętacie, ja wam czytałam tak z przypowieści Salomona, czytałam wam o życiodajnych rzeczach z serca i nieżyciodajnych rzeczach z serca. I tylko wrócę do jednego fragmentu. Czujniej niż wszystkiego innego strzeż swojego serca, bo z niego tryska źródło życia. I przechodzimy do bardzo ważnej rzeczy. Uzdrowienie naszego serca. Jeżeli uzdrowisz serce, to uzdrowisz całe swoje życie. To nie jest tak, że masz życie, bo życie masz, a masz serce gdzieś tam. Nie. Uzdrowione życie, serce to dopiero udane życie. To dopiero udane życie. I wiecie, co jest największym błędem ludzi wierzących? Jest coś takiego. Bo wszystko to, co kala człowieka, to wychodzi z wnętrza. I teraz słuchajcie. Jest jakiś grzech. Dam wam tu jakiś przykład. Yy. I teraz tak, to pochodzi z wnętrza, a grzech ujawnia się na zewnątrz. I chrześcijanie próbują walczyć z zewnętrznymi objawami. Nie dokopują się, na przykład, dam wam taki przykład. Grasz przed kimś rolę. Grasz rolę. Dlaczego grasz rolę? Dlaczego nie jesteś sobą? Wiesz, że to nie jest w porządku, nie masz siły, a jednak coś cię i ty na siłę się blokujesz, a jednak coś cię pcha, że odstawiasz tę rolę. I tu trzeba głęboko, do głębi swojego serca zajrzeć. I Bóg chce, pragnie, abyś się dokopał. Dlaczego musisz tak robić? Dlaczego takie rzeczy są? Dlaczego chcesz udawać przed kimś, kimś, kim nie jesteś? Co cię ciągnie? Jaka jest wewnętrzna siła w tobie, że to robisz? To jest jakiś przymus, jakiś problem do popełnienia tego. Ale większość mówi, dobra, założę maskę, dobra, jakoś się tu z tym uporam. Wiecie, że e, znacie popularnego aktora Robina Williamsa. Człowiek pochodził z bardzo bogatej rodziny.
Ale on był tak zablokowany, tak nieszczęśliwy w środku ze sobą. Wiecie, że on nigdy, nigdy nie był na zewnątrz sobą? Odgrywał bardzo dużo ról, a w środku był bardzo smutnym, zakompleksionym człowiekiem. Jeden przyjaciel jego powiedział, jak lecieliśmy samolotem bardzo długo, dwanaście godzin, nie powiedział ani jednego słowa. Konsekwencją wypierania, ściskania pośladów było samobójstwo. Nie wytrzymał udawać. Nie wytrzymał. I teraz zobaczcie, tu trzeba się dokopać, dlaczego na przykład ja tak robię. Drugi przykład. A dlaczego? Sąsiad kupił samochód i teraz, o, kurde, kupiłem taki samochód. Nic nie mam w kupowaniu samochodów, kupuj. Tylko ty, znowu to jest badanie serca, dokop się. Dlaczego na przykład zazdrościsz sąsiadowi? A dlaczego na przykład chcesz mieć taki samochód? Bo chcesz dorównać jakiejś grupie społecznej? Bo dalej kopiemy? Masz kompleksy. A z odgrywaniem ról to nie czujesz się wyposażony w Bogu. Nie czujesz w ogóle tożsamości w Bogu. Leży tożsamość. I teraz co robimy wierzący? Nie. U, jak tam ciemno, nie wejdę tam. Tam do tej kom. Do tej piwnicy kluczyk dawno wyrzuciłem. I nie chcę pogrzebać tam. Szybko zewnętrznie się jakoś z tym uporam i ściskam tyłek. A nie o to chodzi. Bo co nie z serca, nie będzie efektów. Dałam na początku wiarę. Ona nie będzie działać. Tylko modlisz się. I teraz zobacz. Modlisz się. Modlisz się o kogoś. Ale ten ktoś może kiedyś cię zranił. Ale ty to zaplastrowałeś. I teraz co? Żebyś się zamodlił, nie będzie mocy na modlitwę. Bo tak naprawdę nie będzie wiary o tego człowieka. Bo zranienia nie spowodują tego, że ty po prostu będziesz chciał dobrze życzyć temu człowiekowi. Bo jednak wyjdzie to. Bo to wyjdzie i to jest bloker. Dlaczego jedni mają, a drudzy nie mają? Ale jest się Sa- przed samym sobą nawet wstyd przyznać, że coś takiego jest. Wiecie, kiedy jest prawdziwe przebaczenie i odpuszczenie? Gdy ty się mega czujesz super w towarzystwie tej osoby i w ogóle chcesz, żeby jej się dobrze działo. I w ogóle, gdy tester przychodzi, wiecie, że w kryzysowych sytuacjach my najbardziej wiemy, co jest w głębinach naszego serca. Tylko w kryzysie. Gdy przychodzi do konfrontacji, jakie masz odczucia na temat tego człowieka? Jakie masz odczucia? To jest mega, kochani, ważni, bo, ważne, bo to załatwia chrześcijan i leżą, leżą chrześcijanie pojedynczy na łopatkach i leży Kościół, kochani, i leży Kościół. Widzicie, i o to chodzi, żeby nie chodzi, żebyś wyeliminował powierzchowność. I teraz zobaczcie, jaka jest druga rzecz. Jeżeli sobie zadasz pytanie, dlaczego mnie wkurza ten sąsiad, to wtedy zaczynasz robić krok w głębokość swojego serca. To już wchodzisz w głębiny. Dlaczego mnie wkurza? Dlaczego ja tam... Co mną powoduje? Co mną motywuje? Dlaczego ja się czuję gorszy? I to są te tematy, które my nie chcemy. Bo wiecie, co jest jeszcze bardzo niebezpieczne? Że stare nawyki i stare metody działania, że tak, a w tej sytuacji to ja się tak zachowam, ta maseczka, taki sposób wyrażania się i wtedy jest wszystko okej. Trochę mnie pobolało, tam gdzieś przytłumiłem, że te zachowania nam się wydają prawdą. Prawdą! Gdy nie zrozumisz, że błądzisz, a grzech to błąd, to jak wyjdziesz z błędu? Jak wyjdziesz z błędu? Tak się to może przez lata zakorzenić, uróść i przykleić do ciebie, że stanie się tobą. I tu jest, tak, jest ważne badanie swojego serca. Praca, operacja, jakbyś nazwał na swoim sercu. Jakbyś ktokolwiek nazwał. Bo jest jakiś kompleks. A ten kompleks będzie zaspokojony, a nie wyrzucony precz. Tylko zaspokoję sobie kompleks. Ale przecież w życiu nie o to chodzi, żebyś przyklepywał kompleksy.
Ale chodzi, żebyś żył pełnią życia. Serce to nasze jestestwo. To ty prawdziwy. To twoje pragnienia. Twoje przekonania. Gdy z tym robisz porządek, z tym sercem, to wpływa to na twoje całe życie. Nabierasz tożsamości, więc zobacz, jeżeli dostrzegasz jeszcze w sobie, że kogoś oceniasz, kogoś porówny-, porównujesz, to znaczy sam czujesz się bardzo malutki. Bo lepiej jak kogoś, na kogoś pokażę, to ja się lepiej poczuję, bo ja się czuję malutki, bo ja jestem mały. I znowu do serca, i znowu badamy, i usuwamy kompleksy, bo to kompleks. Nawet zobaczcie, skąd myśl, że ja położę ręce i to nie zadziała. Bo nie wierzysz w ogóle tu, bo wiele razy ktoś ci może w życiu powiedział, źle robiłeś, ty to jak coś dotkniesz, to, to zepsujesz, ty to tak robisz, tak słyszałeś może od latami. I to się później przekłada na życie chrześcijańskie, wystąpienia publiczne, wypowiadanie, otwieranie ust. Może byłeś gaszony, może byłeś tłamszony, nie czujesz się pewny. Nie możemy tego zostawiać. Nie możemy. Nie da to rady, bo cię to wykończy. Bo zobaczcie, co jest jeszcze. Jest fajny numer. W świecie jesteś jakiś, do kościoła przychodzisz, zmienia ci się głos, ton głosu i rozmawiasz na jakieś tematy, z którymi w ogóle w świecie nie rozmawiasz. A w świecie z kolegami <laughs> rozmawiasz w ogóle, jakby cię ktoś zobaczył, doktor Hyde i mister Jekyll. No nic, dwubiegunówka jak byk. A dlaczego nie jesteś sobą? A dlaczego nie rozmawiasz identycznie w kościele i identycznie z kumplami? A dlaczego tak sobie zrobiłeś? Takiego myka sobie zrobiłeś? Trzeba wejrzeć i znowu, bo co? To już każdy niech grzebie. Bo to jest ta praca. To jest ta praca, gdy obserwujesz, że boisz się być sobą. Ło! I to, kochani, nie można tego zostawiać, bo to będzie wpływało tak na twoje życie małżeńskie, na twoje rodzicielstwo, na twoją pracę i tak mogę wymieniać każdą dziedzinę życia. Ty myślisz, że to tak? Polecę z tym. No polecisz, wiesz jak.
Ty zrobisz z tym porządek, nie będziesz udawał. Bo wiecie, co to jest? Uwaga! Wiecie, co to jest? To jest religijność. Hmm. My, Kościół Prawdy Miłości Bożej. Uwaga, a tu religia, puk, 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 zapukała. Bo religia ma wiele twarzy. Nie tylko, że w Kościele katolickim mieszka religia, wcześniej Marzenka tak myślała, że religia tylko jest w Kościele katolickim. A niestety, to przebiegły antychrystyczny duch. Antychrystyczny duch, religia i humanizm. Dwa potężne duchy anty- antychrystyczne. Bo cię tak załatwi, że i tak nie będziesz w ogóle y, taki, jak masz być. Bo sam sobie ty nakładasz to lub grupa społeczna, ale przepraszam, ciebie to nie powinno interesować, grupa społeczna. Jestem taki, ja dziecko Boże. Wtedy co jest? Autorytet przychodzi, ale z mocą. Bo tak to się spinasz. I przychodzi rozczarowanie, rozgoryczenie i, i w ogóle, jak w ogóle nic dalej nie robisz, to przychodzi ło, Bóg to jednak nie jest dobry. Wydawało mi się, oszukali mnie. Nie, nie chciałeś wykonać pracy. To się nazywa uświęcenie. I teraz serce można, jest fizyka serca na przykład. Ty wybierasz sobie, masz Ducha Świętego i ty jesteś za to odpowiedzialny. Wybierasz sobie metodę, która najbardziej ci będzie, że to będzie się sprawdzało. Może być fizyka serca, może być coś innego, ale nie, uwaga, nie zostawiaj, bo wiecie co to są? To są tak zwane trupy w szafie. <laughs> To są trupy w szafie, kochani. Trupek w szafie. A co jest z trupa? Nie ma nic. Tam jest śmierć. Nie lepiej być sobą i nie udawać po prostu. I słuchajcie, jest z tym przebaczeniem, co powiedziałam, ale jest bardzo ważne. Do tego przebaczenia dodam, mega ważne, wybaczyć samemu sobie. Wiecie, o co chodzi z wybaczaniem samemu sobie? Jeżeli sięgniesz, jesteś w komorze i sięgasz do przeszłości i czujesz wstyd, jakieś zażenowanie, czujesz jakiś Według własnej osoby czujesz jakieś coś z przeszłości, to od razu robisz z tym porządek. Dlaczego tak jest? A wiecie, a my wychodzimy z tego, bo to boli, bo to by się trzeba było przyznać, że jednak jestem tyle i tyle, a jednak nie, no muszę wrócić do podstaw. Tak, kochani, gdybyście mieli tylko na fundamencie zostać, to zostańcie, a będziecie zwycięzcami. I gdy starasz się od tego uciec, od tego wstydu, to jest sygnał, gdy chcesz uciec, to jest sygnał, że musisz zrobić porządek. Ja miałam pewien problem i najgorzej mi było wybaczyć samej sobie. Naprawdę. Bo gdy pomyślałam o tym, co ja zrobiłam, to miałam właśnie te odczucia. I gdy nie przebacza, nie, i zamykałam te drzwi, uf, puf, skopa. Nie wchodzę. Boli, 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 boli. Nie działo, naprawdę. Nie mogłam doznać pełnego uzdrowienia. Nie mogłam doznać pełnego uzdrowienia. On chce, tu śpiewamy w tekstach piosenki, prawdziwym wolnym, radość, zwycięstwo, kochani, bez badania, uzdrawiania swojego serca. Nie będzie nic z tego. Gdyby tak było, gdyby tak chrześcijanie chętnie biegli do uzdrawiania serca, nie byłoby tak słabego Kościoła, nie byłoby tak pokonanych. Każdy z nas widzi, w jakiej ruinie są pewne sfery naszego życia. Wiecie, że mówię to do siebie i do was. I to jest, to jest zawsze tak. Wiecie o tym. Ale On nam dał możliwość stania się prawdziwie wolnym. I ty decydujesz, jak się dokopiesz i jak będziesz z Nim wolny. Amen, kochani.